Siemaneczko, tutaj ja Łukasz. Dziś będziemy grali w Minecraft. Jesteśmy na serwerze jakimś fajnym z Plegu czy coś pod ten deseń. Mm. Ops. Co ja zrobiłem? No. <laughs> Nie wiem, gdzie ja jestem. Tu mamy... Yy, możemy tu przeczytać i typy. Tu mamy teleportery. Aha. Nie, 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 nie. No. <laughs> E. Okej, zrobię cięcie i się zarejestruję. Okej, jestem już zarejestrowany. E, jedną głupią rzeczą, którą zauważyłem, to to, że czat e, do pisania to jest tylko dla V I P-ów. Ale jak widzicie, bardzo fajnie zrobione jest to, że na górze jest taki e, napis, tak co przychodzi. Kurde, co ja zrobiłem? Mego. Jak jestem mądry. Dzisiaj mam niestety ponury dzień, ponieważ um, nie mam, nie mam skina. <laughs> Nie mam skina. Nie wiem, dlaczego nie mam tego skina. Spróbuję zaraz zrobić tak, żebym miał skina, więc Z W. Zaraz będę. Okej, jestem. Niestety nie udało mi się naprawić, że miał skina, więc no, będziemy musieli się zadowolić Steve'em. <laughs> Dobra, żeby przejść na innego serwa, gdzie będą tabliczki, to serwer... Nie, czekajcie. Ja sobie to sprawdzę. Tak. Serwer. Tak są i lobby, parkour. Pójdziemy sobie na parkoura. Teraz. Tak. Tu mamy teleport. Aha. Okay. Idziemy sobie poskakać na parkurze. A jak widzicie, to jest Minecraft jeden siedem cztery. A możemy pisać tylko dwudziestego piątego levela. Musimy przejść te pierwsze początkowe, no tak. Dobra. What the heck. Tego nie ogarniam. Wejść na parkour easy jeden można tylko, gdy ukończysz tut. Aha. Aha. Dobra. Teraz dopiero się dowiedziałem. To są początkowe. E, mam nadzieję, że lagów nie będzie. E, co to było? Fuck. Tutaj, dobra, ja sobie ukryję graczy. Żeby mi nie było zaraz, że...
Będę tak no life you. Znaczy będę nobił w to. Jak tam jest najtrudniejsza właśnie część. A i no, gramy sobie w Minecrafta, taki minigaming, taki minigame. Ok, teraz lecimy. Teraz sobie chyba mogę otworzyć. Music sound. Aha. A dźwięków nie ma. Dobra, nie wiem czemu tam lecimy. Czemu mi okryło ludzi? Ja chcę, żeby było ich widać. O, okej. Chyba było. Dobra, widać. Mm, lecimy na tut dwa. Aha. No to jakoś osób nie ma na tutorialu dwójce. Kurde. Ja dawno nie byłem na serwerach parkour i dawno parkoura nie robiłem w Minecrafcie, bo miałem przerwę bardzo długą, bo nie grałem w Minecrafta z powodu przez to, że mi się po prostu znudził, znudziła mi się w ogóle cała ta gra. Bo nie okłamujmy się, ale ona po jakimś czasie się nudzi. Ale powróciłem do niej, bo zatęskniło mi się. Więc jest event. Się teraz kapłem, że jest event. Dobra, lecimy. Ajajaj. I tu trzeba wracać. To już... Wow, to... Czemu mnie tepło? To coś mi się nie podoba. Dobra. Ile tu osób jest? Okej, przeszliśmy. Mam umiarkowane trzydzieści F P S-ów, więc dobrze idzie. Nie powinno być przycinek.
Okej. Okej. Przechodzimy to dalej. Jak tutaj? Aha, pyk, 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 pyk. Ja sobie teraz może pojawię te postacie. Dużo widzę ludzi, że tam się męczy, na tamtym poziomie. No, to jest ciężkie całkiem. Kurde, to jest ciężkie. Serio. Mm. Sorki, że dźwięków nie mam, ale nie wiem czemu dźwięki nie działają. Coś mi się się źle wgrało, czy coś. To jest ciężkie, ciężkie to do zrobienia. Okay. No, to jest trudne. I to będzie ciężko przejść. Się zastanawiam, ile ten odcinek będzie trwał. No patrzcie, no to całe przejście to jest chyba już końcówka. A najtrudniejsze jest już początkowe tutaj. Się wezmę tak, rozpędzę. Co to jest, no? Jaka lama ze mnie. Tam większość ludzi tam siedzi. To widać masakrycznie, ich tam jest mega. No patrzcie, inni tam to przeskakują, a ja nie mogę. No w dupę jeża, no nie mają jakieś cheaty czy coś. Że im tak idzie. Dobra, skaczcie. No by. Tak samo ja jestem na B. Ło, okej, udało się. Już myślałem, że będę musiał to od nowa wszystko przechodzić. Ale jednak nie. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że tutaj nie spadnę.
No to by było bardzo... Fuck! Naprawdę, no nie. Ja pierdzielę, jakie gówno. Ja pierdzielę, ile już mam sekund. Się męczę z tym poziomem. Jeszcze chyba nikt tam nie doszedł. A i to mi chłopacy. Wow, ale miałem przycinkę, przez tą przycinkę chyba tam doszłem. <laughs> Ten gościu skoczył i nie doskoczył takim banalnym. E, <laughs> co to było, no? No nie, siódme miejsce. Dobra, dobra, lecimy na ten parkour. No, zaraz będę kończył odcinek, bo trochę chyba długo trwa. Tutorial trzy, tutorial trzy. No i to było banalne. Aha. Okej. Okej. E, może pokażę wam potem Splega. Wejdziemy na jakiś inny fajny serwer, gdzie są gdzie jest Spleg. E, no nie, tutaj już nie idziemy. Idziemy tu. Na tym easy. No panie, idź stąd. Dobra. A, to jest banalne. Okay. Uuu. Ale szkoda, że to tepa od razu nas. I musimy tak znowu zapierdzielać jak jakieś muły. Szkoda, że nie ma. Czekajcie. Um. Aha. Okej. Teraz... Yy... Dobra, tam spawn. Sorry. Lecimy. Chyba na czwartym lub piątym tym easy zakończymy. Bo to tam nie będę długo przyciągał, bo to ma być krótki odcineczek. Easy trzy, tak, tak, tak.
A to teraz mi jakoś łat-, łatwo idzie. Spawn. No, na piątym zakończymy. Mam niebieskie portki. Tak, no na easy jesteśmy piąty. Easy czwórce, już mamy poziom piąty. Bardzo fajnie, że na takich serwerach parkour są y, takie poziomy dodawane, bo ponieważ możemy rywalizować pomiędzy nami a kolegami. Aha. Epick gość. Epick gość. Ło. Nie. Aha, to tym patykiem możemy się tepać na te parkury nowe. Okej. <laughs> Teraz dopiero się dowiedziałem, bo tak nacisłem i tak pokazało mi, że nie ma nowych parkurów dla ciebie, to już chyba ogarniam, o co chodzi. No fuck, jakie to jest trudne. Naprawdę. Naprawdę to jest mega trudne. Wydaje się na banalne, ale nie jest. No, okej. No, jak to nie ma? Nie. Aha, to ja mogę w te tabliczki klikać, będzie szybciej. Czy, ale tam była też czwórka. To jakbym nacisnął... A nie, to chyba jest numerek mapki. Dobra. Yy. Dobra, dojdziemy do szóstego. Tylko szósta jeszcze i kończymy, bo nie będę tak długo nagrywał, bo mi się nie chce. Ym, poprawiłem płynność chodzenia. O wiele poprawiłem płynność chodzenia Minecrafta. Już się nie powinien zacinać. Mam nadzieję. Bo jak się zacina, to będzie cienko. Bo mi chodzi teraz płynnie.
No i bardzo płynnie chodzi. A ja się z wami żegnam, bo doszliśmy już do, nie, do szóstego poziomu. Żegnam się z wami, może jeszcze jakiś splega nagram dzisiaj, więc szykujcie się może na podwójny y, odcineczek. Y, więc narka i mam nadzieję, że będzie się wam podobać. Subujcie, lajkujcie, bo to motywuje. To narka.